Siemanko, tu siódmy Oliwier kropka P L. To nowa seria, ponieważ tamta, jak zwykle, po dwóch odcinkach się zepsuła i tak po prostu nie można grać. Bo ja chyba to już będzie jedna z tych ostatnich serii i będę chyba nagrywał z serwerów normalnie, gdzie nie będzie aż tyle modów, więc możemy zaczynać. Wejdźmy sobie do chatki Hobbita, gdzie jest ciemno jak diabli. O, enchant. Skąd tu Hobbita enchant? To wszystko dla mnie, mam rozumieć. Dzięki. Ale ziomki. Co oni mi dali? Aż się bez... Pff. Lol. Dzięki, ziomuś. Skąd oni mają takie rzeczy? Mnie to dziwi. O, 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 zapalę fajkę. Hihi. Dobra. Idziemy. Niech się zacznie wojna. Albo nie. O, co? O! Uzyskałem tę strzałę lol. Myślałem, że się podpalił. Czy raczej nikt zły nie będzie respić dla waszej świadomości. Ale z chęcią opróżnię skrzynki. Sticks. Śnisz nasz napy. Ale fajny crafting. Co, pod ziemię? A po co mi pod ziemię iść? Ale fajne łóżko. Dzięki, ziomuś. Dobra. Sorry, yy, dziewczyny, ja już się muszę zbierać. Więc dobra, ja już idę. Nara. No, sorry, ja chcę jakoś wyjść, tak? No i jak ja mam stąd wyjść? Ale fajne. Znaczy, taka woda ładna i nad tym takie coś. Tam jest coś fajnego jeszcze. A, wiem, co to tam jest. Y, pusta. Ale. Ale z niego ziomuś. Sorry, ziom. Nie bij mnie. O, piwko.
Nie wiem czemu ja wszystko, co mi wpadnie do rąk, zbieram. Drugie piwko. Wypijemy sobie piwko. Serdecznie boś, mi to trochę się kręci w głowie. Jezu, ja nie mogę. O, o Boże, ale się upiłem. O, a teraz nie mogę wchodzić na konia. O. To też, ziomuś, się upiłeś. Przybij kielicha. Roll, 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 rolling. The hall. Nie wiem, masz piwo. O, dzięki. Ja ci dam. I co to jest, ziomek? I co i się zrobiło? No, myślałem, że jestem już pijany. Jednak się nie upiłem wcale tak bardzo. Dobra. Gramy dalej. Chcę korzystać z łuku, a nie kurczaka. O. Ui! Pff. Tam muszę iść, ale nie teraz. Nie jestem jeszcze gotowy na tę wyprawę. Muszę zapalić fajkę. Zapalisz ze mną? O, palisz ze mną! No co ty, weź nie pij, ja już nie mam. Nie pij ze mnie. Ale jesteś. O, wyrzucę to. To wiadro mi się przyda. Jeszcze. O, jedzonko. Dzięki, ziomki. O, talerz. O, co to?
Już myślałem, że wy tu spożywacie coś i wtedy bym zmuszony byłbym was zniszczyć. Do, do więzienia idziesz. To, to ty. A gdzie jest mój kolega? Kolego! O, tu jesteś. Kto to? Kto to pali? Tu kolego. Tu jestem. Kolego. Masz rybę. No kolego. Unicestwie kurczaka. O, no nie. Tu nic ciekawego nie ma. Tu pewnie też, a nie. No weźcie. To ma być moja księga Hobbita. To by się przyda. Na przykład mi się nie... Ja... Mam tylko jedenaście strzał? Ale jak to? A nie, tu, dobra. Dobra, jest wszystko w porządku. Wszystko do naszego domku idzie. Dobra. O, tutaj można y, sobie wypić. O Boże, wszyscy tu pijani są. Czemuś, chętnie bym coś od ciebie kupił. O lol, sorry. Nalej mi tu. O, mam winko. Jej. Ha, mogę pić w nieskończoność. Bo jestem antypijany. Jej. I widzicie? Że tu male to nie jest. O nie! Upiłem się, kolego! Kolego! O, ale mi się kręci. O, kolego! Ja się upiłem. Tak.
Drink? Dziękuję. Bardzo dziękuję, kolego. Ui. Koledzy. Ale można tu tego wina pić. O, kolego. O, ale się upiłem. Ale nie wiem, coś przekąsił. O, kolego. Ile ty tu tego masz? O, kolego. Ty mnie chyba nie znasz. Tyle tu tego jest. Hej, chodzę. To the bottle I go. Ujej. Ja wiesz, że się trochę upiłem. Od razu mi lepiej. Na dziś już stanowczo wystarczy. A wiesz co? Jednak jeszcze trochę wypiję. No. Prześpij się. Dobranoc. Dobra, dzięki ziomuś za nocleg. Ile ci jestem winny? Dwa talerze. Albo wszystkie. Bierz je sobie. Stawiam ci jeszcze wino. A sobie też. Przecież wszystko ze mną dobrze. Nie, w tych wyglądam lepiej. Czy w tych? W tych. Jeszcze ci ziomuś to muszę dać. I mogę iść. I tak mam mało miejsca w ekwipunku. Trudno. O, to jest największy miecz. Forever. Patrzcie. I nim się można bronić. O, i Animated Player Mode jest. Słuchaj. Jestem twoim ojcem. Jestem zmuszony dać ci drinka. Ziomuś, chodź, wypijemy sobie tu razem. Co, koledzy strażnicy? Masz! Ale mam. Chyba dalej jestem upity. Dobra.
O Boże, kolego, ale was, o Boże, o, ale mi się w głowie kręci od tego. Chyba zakończę filmik, bo nie... Y, y, mo, mm.